No witam, witam. W dzisiejszym odcinku plejada szatanistów, a także intrygujące gotyckie przeboje. Jedziemy! Masakra, tyle dobrych rzeczy teraz wyszło, że aż postanowiłem część nowinek przesunąć na kolejny tydzień, bo zwyczajnie za dużo by tego było. Z kolejnym albumem wraca jakże poważana przez tak zwaną scenę Odraza. Opinie widziałem mieszane, a moja jest taka, że stanowczo biedy tutaj nie stwierdzono. Ziomek porównał to do Shining, um, no i ma rację. Z tym, że dla mnie to taka ciekawsza wersja Shining. Kilka odsłuchów już za mną, z każdym następnym odkrywam coraz to nowe patenty i wiem, że jeszcze nie raz będę do rzeczom wracał.
Od dobrych kilku lat tak bardzo chcę być szczery. A jeśli mam być szczery,
Biedy też nie stwierdzono na Cosmic World Mother, czyli pierwszym po osiemnastu latach przerwy studyjnym albumie fińskiego And Oceans. Absolutnie sztosowy symfoblack w stylu mocno emperorowym, z domieszką ciągot industrializujących. Wjeżdżajcie bez obawień. Numer trzy w mojej szatańskiej wyliczance to brytyjski Winterfylleth, który na The Reckoning Dawn znów dostarczył kawał bardzo klimatycznego blacku. Ładnie mi ta płyta siadła, mam nadzieję, że wam również przypadnie do gustu. Mam też dla was nowość od naszego rodzimego hordu Banisher. Nie będę ściemniał, że to moja muzyka, bo oczywiście nie. Ale jest to bardzo dobra muzyka i chociażby z tego względu warto ją polecić. No a poza tym słuchało mi się nieźle, a numer Echoes nawet od razu dodałem sobie do playlisty. Um, eksperymentalny death, który fanom takich wygibasów z pewnością przysporzy wielu miłych wrażeń. I na koniec jeszcze słów kilka o nowym albumie Secrets of the Moon. Można powiedzieć, że jestem trochę zawiedziony, bo spodziewałem się płyty genialnej, a dostałem po prostu płytę bardzo dobrą. No ale to już sam jestem sobie winien. Kawalkada gotyckich przebojów w bardzo nieszablonowym opakowaniu. Sprawdźcie koniecznie.
You're here with me. I am not. I swallow.
I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.